Witam serdecznie na moim kanale Beautiful Flowers, piękne kwiaty. Jestem w Barranco de la Torre, w dolinie, w której podziwiam zieloną Fuerteventurę po deszczu. Stoję koło tamaryszka kanaryjskiego. Jest to niewysoki krzew lub niskie drzewo, dorasta do czterech metrów wysokości, należy do rodziny tamaryszkowatych i jest endemicznym krzewem Wysp Kanaryjskich. Ma igiełkowate zielone liście, które na jesieni przybierają kolor złocisto-pomarańczowy. Kwitnie kwiatami zebranymi w kwiatostan typu grono. Są one, one koloru białego lub różowego. A tak wygląda teraz tamaryszek po ciepłej zimie. Widać, że te liście przybrały taki żółto-pomarańczowy kolor. Niedługo wypuści nowe liście i zawiąże piękne kwiatostany. Jest tu taki mały gaj składający się z, właśnie z tamaryszków, z palm kanaryjskich i innej roślinności słono- i sucholubnej. I pięknie ćwierkają kwiaty. Jest to dolina, w której właśnie można podziwiać ptaki.
Piękny nowy przyrost igiełkowych liści tamaryszka. Wąwóz Barranco de la Torre w czasie deszczu potrafi zamienić się szybko w rzekę, bardzo rwącą rzekę. Przejdzie tutaj spora masa wody i dzięki temu Fuerteventura zamieni się w zieloną wyspę.
Wracając do tamaryszka, występuje on w wąwozach, jak ten tutaj na wydmach. Jest odporny na zasolenie gleby, może rosnąć blisko brzegu oceanu, jest odporny na suszę i dobrze ją znosi. Tamaryszek to też popularny krzew ozdobny. W uprawie ogrodowej występuje tamaryszek drobnokwiatowy, który zakwita różowymi kwiatami już w maju. Tamaryszki to mało wymagające rośliny, odporne na suszę, na gorące i suche powietrze. Ten mały, niepozorny sukulent wyrastający z popękanej ziemi to Mesembrantenium nodiflorum. Po polsku rodzaj zwany jest przypołudnikiem lub słonecznicą. Jest to roślina jednoroczna, tworzy płożące się kępy, dorasta do około dwudziestu centymetrów
długości. Kwiaty białe do jasno-żółtych, liście mięsiste dwa centymetry.
Znalazłam bardzo charakterystyczną roślinę, Lauena arborescens. Jest to niewysoki krzew, dorasta od czterdziestu do stu dwudziestu centymetrów wysokości. Ma bardzo charakterystyczne wyginane łodygi. Młode łodygi są zielone, starsze stają się takie spiczaste i drewnieją. Liście ma małe, zielone, są bardzo charakterystyczne. Tutaj jest listek. O. Kwiaty są koloru żółtego. Liście i łodygi zawierają sok mleczny. Bardzo fajna roślinka. Jest to roślina strefy pustynnej, znosi suszę i duże nasłonecznienie. Jest to krzew pustyni.
Lubię przyglądać się roślinom. Fascynują mnie rośliny, które rosną w trudnych warunkach klimatycznych, które adoptują się do otaczającego je środowiska i zmian zachodzących w tym środowisku. Te piękne palmy, które tutaj rosną, to palmy daktylowe. Nie są to jednak palmy kanaryjskie, są to już najprawdopodobniej hybrydy między palmą daktylową a palmą da kanaryjską. Te dwa gatunki lubią się ze sobą krzyżować. Palma kanaryjska charakteryzuje się bardzo silnym pędem, zwykle nie tworzy rozłogów od korzenia, znaczy nowych, nowych palm. Palma daktylowa może tworzyć takie właśnie nowe roślinki od korzenia, zwykle jest ich więcej. Tutaj piękny kwiat. Kwiaty są żeńskie i męskie. Palma kanaryjska ma też bardziej soczysty, bardziej taki zielony kolor liści, zaś palmy daktylowe mają taki bardziej matowy w mojej opinii kolor liścia. Kwiaty jeszcze w pąkach, one niedługo pięknie się rozkwitną. Kwitną na żółto i na biało, zależy czy są męskie czy żeńskie. Tutaj bardzo ładnie będzie widać, jak Ta palma tworzy nowe palmy od korzenia, jest ich tutaj kilka. Te zielone połacie nadbrzeżne to sodówka, saueda. W większości jest to Saueda vera, ale zauważyłam, że różnią się i występują bodajże trzy różne gatunki sodówki tutaj. Jest to roślina, która występuje nad brzegami mórz, znosi silne zasolenie gleby, jest też odporna na suszę i silny wiatr, który wieje od oceanu. Czyż nie wygląda to pięknie? Ocean zieloności. Głównym gatunkiem, który tu występuje, jest Saueda vera, sodówka. Należy do rodziny szarłatowatych. Jest to niewielki krzew, może mieć bardzo zmienny charakter w obrębie gatunku. Liście mają do dwóch i pół centymetrów długości, są półcylindryczne. Kwiaty są małe, niepozorne, koloru żółtawego. Udało mi się przejść przez wąwóz przed intensywnymi deszczami, które na Fuerteventurze trwały dwa dni. Wąwóz ten po mojej wizycie zamienił się w rwącą rzekę. Podobnie było na Gran Canarii, gdzie ulewne deszcze spowodowały błyskawiczne powodzie. Gdy kilka lat temu odwiedziłam wyspę Gran Canarię, przewodnik, który nas po niej odprowadzał, mówił, że kilka lat nie było opadów deszczu na tej wyspie.